O, ja. Co tu sprzedajecie ciekawego?
Dzień dobry. Nic, można nieodpłatnie wziąć i nic nie sprzedajemy.
Aha, nieodpłatnie, no to dobrze. Cieszę się.
Można e, wziąć co tylko podoba.
No a kto wam, to z czego żyjecie jak bezpłatnie?
Oczywiście pracujemy.
A, pracujecie. Kiedy?
Tak, a tu jest takie...
W nocy czy w dzień?
Słucham?
W nocy czy w dzień pracujecie?
Dzień.
Dzień?
Tak.
Czy w nocy też ktoś musi pracować?
No pewnie tak.
Ja pracowałem w nocy i, i na razie nie pracuję. No, taka praca, że ręce w kieszeni, co to za praca? No.
Nie no, wie pan, trochę...
A, zimno.
No.
Mhm. W jakimś jeszcze innym języku, jakiś rosyjski czy ukraiński to jest.
Tak, rosyjski, ukraiński, angielski.
A, no, no to dobrze. I jak po dwie godziny i następna zmiana przyjdzie.
No, widzę, że pan jest zorientowany.
I, i raport do starszego się da, jej pisze też, ile godzin stali.
Nie, nie.
Nie? Nie trzeba teraz raportów pisać? Przedtem się pisało raporty. Ile godzin dziennie trzeba stać? Trzeba pisać do starszego, żeby wszyscy wiedzieli, nie? Czy nie trzeba? Czy do młodszego? A.
O, przepraszam, też
O! A mi uśmiech pani nie daje? A, a, a buziaczek? To czy ty?
A pan filmuje nas?
Nie, ja tylko tak patrzę. To na razie lecę.